Siemano, z tej strony Szymonix Games. Nagrywam kolejny poradnik. Miałem zrobić las. No, nie wiem, czy to ma być taki... Może zrobię z takim domkiem. Gdzieś tutaj. Tutaj podobało mi to było. Biorę oskrzynkę. I zaczynam. Najpierw to. To i to, i to, i to. Tak, drzewka. Trochę odstępu, żeby to mogło, żeby mogły każde wyróść. Nie wiem, tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tutaj może gdzieś kolejne zacznę sadzić. W tym akurat muszę dać odstępy, żeby każdy mogło wyróść. Zobaczymy, ja wezmę mączkę kostną i zobaczymy, jak to wygląda. Mączka kostna, czy to będą się tak zlewać, czy nie. Zobaczymy. Ole. To tamtych... Ojej, nie zniszczyłem. Tam to dajmy... Ciekawe. To dajmy tak. Ojej, ole. Zrobimy tak, żeby to powyrastało. Powstanie taki las. Ale. No to zniszczę. Ole. What? A, to pewnie wyrastają takie. Nie, to już nie wyrośnie, ale nie mogę zniszczyć teraz. Będę musiał tak spróbować trochę wejść w niego. No. No, także to tak wygląda na razie. Tutaj bym musiał właśnie zagrodzić, chyba trawą niepotrzebnie wyrzucałem. Wezmę blok trawy. Nie wiem, że co. To jeszcze te deski wiem, będą potrzebne. No, pozatykam te dziury.
O. No na razie tak wygląda, tak z góry. Na razie mały. Gdzieś tutaj to drugie. Łączka. Jak wyrosło. Tutaj kolejne. Łączka. O, teraz inne zasadziłem. Teraz jedno tu. No i tak ładnie. Całkiem. Taki gęsty las. O, mam pomysł. Nie wiem. To chyba to. O, nie. Czy to to? Czy to to właśnie? Nie wiem właśnie. Nie wiem, chyba tam była ta sadzonka. Teraz jedno tu, tu. Nie, tu rośnie. Nie rośnie, nie, tu. Teraz tutaj jedno. O nie. Jestem w drzewie byłem. Uff, nieprzyjemne miejsce. Oj, tu mam pomysł. Nie poniszczę drzewa, to takie, nie niszczy drzewa. Na przykład, ale to też drzewo takie. Na przykład wieża strażnicza niektórych włosów. Coś takiego. I wtedy na przykład patrzą na zwierzęta. Jakoś tak to wygląda. A to akurat jest największe, to będzie to. Teraz zrobimy, nie wiem, czy to chyba tego drewna tropikalnego. No do trawy na razie. Tak, tak. To taki widok na cały las. Teraz tutaj tak. Tutaj tak. Tutaj tak. Tak. Tak.
Tu dwa, tutaj raz i dwie. Teraz tutaj na przykład dodamy o, tak, tak, tak. O, to tak to wygląda ta moja wieża strażnicza na cały taki las. No to jest nie jest taki jeszcze las. Nie jest. Nie. Nie, fajnie. Kurczę. No tak jakoś nieraz jest tak ten las. Lasy są dziwnie posadzone. Aż sam się dziwię. No to tutaj może jeszcze ciekawe, czy tu urośnie. Wow, urosło. To tutaj ten mogę postawić, żeby tak pusto nie było. O, nie no, w drzewie utknąłem. No tak pusto nie było. I to widok na cały taki las. No nie mogę jeszcze o tym powiedzieć las. No bo nie urosło. Wow. No teraz zaczęło mi ładnie iść. No. Nie no, zaczęło mi ładnie iść i nagle nic. Całkiem ładnie. Tutaj jeszcze drzewo, żeby tak, bo tu wydaje mi się, że tu jest tak najpustszo. O. Tutaj jeszcze na przodzie damy drzewa. No to widzę pusto. Nie no, te nie ładnie rosną, ale takie to rosną. O, te to od razu. Trochę to dziwne. O dobra, ten. Bo chyba takie to drzewa gęsto rosną. To mi się przynajmniej zdaje. Wow. Mam jeszcze jeden taki ekstra pomysł, bo to wiem, że teraz wygląda na pewno brzydko. Nie wiem, piszcie w komentarzach, jeśli wam to się spodoba. No, kto pierwszy napisze pomysł na odcinek, tego pierwszy spełnię. Pierwszy zielony palionowy napisał, czyli no zrobię tak jak no chciał, czyli ten las.
I lasy całkiem są fajne. Ale to taki chyba taki fajny nawet projekt. Jeszcze lasu. Taki w miarę. Czas dzień, dobra. Czas. O, i taki miałem taki pomysł, bo raz, nie wiem, tak myślałem długo, jak mogę na przykład zrobić taką lampę. Myślałem, myślałem, ale przyszło mi do głowy o taki na przykład pomysł. O, nie wiem, czy to ładnie wygląda. I tak cały chciałem ten las ogrodzić. Tak. No, przepraszam, to jakieś chyba powiadomienie. Dobra. Także tutaj zrobimy tak. Tutaj tą stronę, tutaj tak. I tu. I tutaj zrobimy tak. To może nawet wyższe. Jedno. I tutaj te pochodnie pododajemy. Aha, i będzie mi miło, jeśli dobijecie chociaż już te 10 subskrypcji, to naprawdę no będzie mi bardzo mi miło, jeśli te 10 subskrypcji chociaż dobijecie. No. Oczywiście jak łapkę zostawicie, to też bardzo dobrze. I to powiem nawet, to, i to wygląda całkiem fajnie z tymi tutaj z tymi lampami, to chyba wygląda fajnie. Bardzo mi się tak całkiem wygląda to. Że akurat nagrywałem inne filmiki, ale raz akurat poradnik. Przychodziły mi fajne pomysły. No i na razie na poradnikach najlepiej mi wychodzą te filmy na YouTube, także będę nagrywał te poradniki. No. Teraz z tej strony. Ale ja chyba dotykałem tutaj, dziwno. Ale dobra. Teraz z tej strony tu też zrobimy. Oczywiście otoczę to całe takimi lampionami. Ale no.
Tu, tu, tu i tu. I tak. Teraz ten... Ojej, ale mi się zniszczył. Dobra, tak, płotek. Tak. Tak i tak. I tak, i tak. Dobra, teraz tak. Tu, tu. Tu i tu. Tu, tu. Tu, tu. Tu. Tutaj. Teraz jeszcze tutaj. Ojej, ale chyba pierw porobię te lampy, potem pododaję te pochodnie. Myślę, że to szybciej, bo zajmuję się dodawaniem pochodni, a jak tak pobuduję, to będzie szybciej. Nie no, ja ponaprawiam tę dziurę, oczywiście. Jak to będzie wyglądać. Nie, teraz te pochodnie mogę podać tu, tu, tu. Ja jak napiszecie w komentarzach odcinki, to będę tak codziennie to odcinki spełniał. Czyli będę robił. Pokazywał, jak można budować fajnie. Także no. Ojej. Ale tak to też w sumie fajnie by było. Oj, tak bym mógł, że prawdziwa lampa. Też tak bym mógł. Teraz mi tak przyszło. Jeszcze będę dzisiaj dwa odcinki nagrywał, także no. O, oczywiście po tym odcinku to dwa. Dzisiaj będę tak szybko te trzy odcinki, żeby wleciały. No już dzisiaj nic nie będę nagrywał oprócz tych trzech odcinków. To dzisiaj będą. No. Czyli tak wygląda z góry. Pomysł na fajny las. Jeśli odcinek Wam się spodobał, zostawiajcie oczywiście tę subskrypcję. Będzie mi miło, jeśli dobijecie te 10, nawet powyżej 10. No łapki w górę. No cześć.